Siema widzowie, z tej strony Kruk i jak wiecie, chyba długo mnie nie było, nie? Ogólnie zanim zaczniemy cały odcinek, to dajcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmików. No ja już nie będę przedłużać, zaczynamy. Pewnie możecie się zastanawiać, czemu mnie tak długo na YouTubie nie było. A tu akurat są <clears throat> parę przyczyn, które po prostu spowodowały to, że po prostu no, nie nagrywałem przez długi czas. No dzisiaj sobie właśnie powiem, dlaczego tak długo na internecie nie było ogólnie. Nie było, no. A więc po prostu na początku nagrywałem coś tam, ale po prostu przestało mi się to po prostu chcieć. No nie wiem, powiedziałem sobie, a dobra, nie chce mi się. I po prostu, no nie wiem, moim zdaniem to nie miało sensu i po prostu ciągle nagrywanie mi się w końcu znudziło. No i po prostu. No też drugą przyczyną to był na przykład mój młodszy brat, to na niektórych filmikach, jeśli nie każdy oglądał tak długo, mogliście słyszeć mojego młodszego brata. Mój młodszy brat przez ostatnie parę lat, nawet teraz, jest nieznośny, znaczy troszeczkę urósł. Choć nadal, no, jakby to tak ująć, jest no, wkurzający po prostu. Wkurzający jest i no nie da się z nim wytrzymać. No ale, no co na to poradzę, taki już jest. Przez to właśnie, że był mały, ciągle mi przeszkadzał, to nie miałem sobie z nim jak poradzić. Jak chodzi właśnie o też niego, to wcześniej jakby nie miałem po prostu w pokoju drzwi, ponieważ mam poddasze. Ja tam mam takie jakby ala wejście, ale bez drzwi, to po prostu co chwilę na przykład na moim mikrofonie mogliście słyszeć kogoś tam z dołu. No mam dwupiętrowe mieszkanie jakby to nie. No i po prostu no tak to tam było. Pewnie trzecią przyczyną to było też no po prostu treningi, tak, ogólnie szczerze, albo czekajcie, do treningów przejdziemy potem. Ogólnie miałem taką też pomysł, że po prostu streamować, choć <laughs> no musiałem czekać 2 godziny, aż dojdzie 10 widzów, którzy po chwilę po prostu pisali tam byle co i wychodzili, więc jakby nie wiem, też mi nie pykło. I no nie wiem, to nie miało sensu w ogóle, ale ogólnie powracam teraz na TikToka i będę znowu nagrywać. Znaczy nie na TikToka, kurde, na YouTube'a. No. Ogólnie trzecią przyczyną, znaczy czwartą, ja nie mogę, jestem nieprzygotowany, to właśnie były te treningi. Ogólnie chodziłem na wiele treningów, po prostu nie miałem czasu ogólnie, bo wtedy byłem jeszcze młodszy, to nauka to tam, wiecie, byle co. Potem już nadchodził ten taki okres, że musiałem na przykład, nie wiem, się więcej uczyć, no bo już nowe ten przychodziły mi, nowe przedmioty szkolne mi przychodziły i po prostu musiałem się tym zająć, nie? Musiałem się uczyć, no. Zajmowało mi to, miałem o wiele, wiele mniej czasu, a nie tak ciągle, że tak o co chwilę, ale po prostu potem miałem takie, że już po prostu nie opłaca się nagrywać, ale ogólnie niedawno właśnie zerknąłem na ten kanał i zdałem sobie sprawę, że ej, te filmiki po czasie się zaczęły wybijać. No więc po prostu wracam i zacząłem nagrywać coś. Ogólnie będą to gry, na przykład Minecraft, Fortnite, o właśnie Fortnite będę nagrywał. Roblox będzie często nagrywany. Więc ogólnie, no słuchajcie, jeśli będziecie chcieli dużo takich filmików, będę się starał regularnie to tutaj wszystko wam nagrywać. Więc jeśli będziecie chcieli więcej, to po prostu dajcie mi znać w komentarzach. No, a ja już się żegnam. Elo.